Cześć, witajcie, tutaj Fox
Owca?
i witamy w Q&A drugim.
2. Tak. No i będziemy dzisiaj odpowiadać na pytanie. Jest 11 pytań. No nie będzie taki długi film, ale będziemy się starać tak dokładnie odpowiadać na te pytania. Więc dobra, mam telefon.
No.
No, no.
Nie, nic, nic.
Dobra. Ja mam tu telefon z pytaniami, więc dobra, zaczynamy. Numer 1, a będziemy mówić imiona i nazwiska? Czy po prostu...
Nie wiem.
Dobra, po prostu mówimy, jakie pytania są. Dobra, no to pierwszy. Co jeśli wam się wyłączy prąd nagle? Co zrobimy? Przyjdzie Freddy i zacznie grać Marsz Teodora.
<laughs> Dokładnie.
Ale dobra, tak serio? Jak będziemy nagrywać albo stream, to będzie jeszcze pół biedy. Ale jak będzie już odcinek nagrywany i nagle się wyłączy, to będzie po materiale. Więc no nie będzie fajnie. Dobra, kolejne.
No.
Jaka jest wasza ulubiona bajka z dzieciństwa? O, i to jest dobre pytanie. No pierwsze Fox, ty odpowiedz.
Niesamowity świat Gumballa z mojego dzieciństwa.
No ja też właśnie lubię Niesamowity Świat Gumballa, ale tak to przeważnie oglądałem Tomek i Przyjaciele.
Hmm.
No i dobra, kolejne. Co będziemy robić w życiu? Ja jeszcze dokładnie nie wiem, nie chcę mówić moich planów o życiu, bo to jest takie trochę moje prywatne. No teraz
No ja też dokładnie nie chcę mówić, bo nagle będzie zdradzanie.
Jakie macie imiona? Owca i Fox.
<laughs> Właściwie zależy, czy na Discordzie, znaczy pseudonimy, czy w prawdziwym życiu.
No nie, dobra, ale dobra, mówimy?
Nie no, bez przesady. Znaczy, nie jest napisane jakie imiona, więc...
No dobra. No Jezu, ale ty głupi jesteś. Imiona to imiona. No ale dobra, kolejne. Potem odpowiadam, na razie jesteśmy małym kanałem i nie chcemy na takie rzeczy prywatne odpowiadać. Znaczy w sumie imię to jest publiczna rzecz, którą można powiedzieć, ale no nie każdy chce. No ale dobra, kolejne. Jeśli 2 razy 2 to 4, a 4 podzielone przez 2 to 2, to oznacza, że będę sam do końca życia?
Znaczy, zależy czemu.
Nie.
<laughs> Czy czemu akurat 2 razy 2?
Nie będziesz sam do końca życia. Kolejne. Kiedy
<laughs>
będę mogła was zobaczyć w prawdziwym życiu? Oj, ale to też zależy, czy w sensie nasze twarze, czy ogólnie spotkać. Jeśli twarze, to nie mamy pojęcia, kiedy będziemy pokazywać. Jeśli w ogóle nasz kanał będzie jakiś jeszcze bardziej popularny. Ale no jeśli tak, to na pewno kiedyś pokażemy na jakiś specjal, na przykład ilość subów. Ale jeśli w prawdziwym życiu, to jeśli musieliśmy by już być wielkim kanałem i na przykład zrobić takie inne, te wielkie kanały robią taki meeting.
No tak.
Nie wiem, jak to się nazywa, ale no takie spotkanie, takie, kurde, nie pamiętam.
Meetup.
Dobra, kolejne. Podacie dokładny adres zamieszkania? Choć wiem, gdzie owca mieszka. Nie. Kolejne. W jaką wiarę wierzycie? Szczerze? To ja w sumie nie mam żadnej wiary. Nie interesuje mnie to. A ty, Fox?
Ja to szczerze, mi to wszystko jedno.
No, dobra, kolejne. Co było pierwsze, kolor pomarańczowy czy owoc pomarańczy?
O Boże.
Pomarańcza była pierwsza.
To też mi się tak wydaje.
No bo owoce już kiedyś były, nie? A przed ludźmi.
Był.
Więc no. A to też zależy, czy pierwsze wymyślił ktoś słowo pomarańcza, czy kolor pomarańczowy, więc no to już będzie ciężkie. Ale wydaje mi się, że jeśli o to chodzi drugie, to kolor pomarańczowy był pierwszy. Bo nie bez powodu ten. No. Ale dobra, kolejne. Przepraszam, że mnie nie było. Wybaczycie mi? Tak. Wybaczamy.
Oczywiście.
Mnie też często nie ma, nie nagrywamy, więc no. Ile centymetrów? Wystarczająco.
A ja nic nie powiem. Co teraz zrobisz, Stonks?
<laughs> Nawet wiedział, kto to zadał. Ale dobra, to będą wszystkie pytania. No w sumie nawet szybko to poszło, no ale 11 pytań to tak szybko. W sensie, powinniśmy trochę dokładnie odpowiadać, no ale w sumie dokładnie odpowiedzieliśmy nawet. Więc to będzie chyba koniec. Piszcie, czy chcecie.
A i na te imiona. I na te imiona jeszcze.
Dobra, mówimy?
Nie wiem, jak chcesz.
Dawaj. Dawaj.
Dobra.
Dobra, no to ja mam na imię Filip. A? O?
Ja Igor.
No, więc już nawet trochę wiecie o nas. Ile mamy lat, jak mamy na imię, więc to już chyba trochę wiecie, więc to będzie wszystko, więc pa pa.
Bye bye.